No i tu trzeba powiedzieć parę rzeczy gorzkich. Jeśli dziewczęta piją, to dzieci nie będzie. Bo ktoś te dzieci musi rodzić. A to nie jest łatwe. To jest największy prezent, który możemy dać Polsce. Będziemy robić wszystko, żeby tych prezentów było jak najwięcej. Dziewczęta. Dziewczęta są z nami bezpieczne. Nie zgwałci ich żaden obcokrajowiec.
Nie skrzywdzi.